Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam Was w filmie, w którym pokażę Wam, jak przerobić klasyczny napęd na single speeda. Będziemy działali oczywiście na częściach z Dartmoora, czyli użyjemy sobie napinacza z Dartmoora oraz użyjemy redukcji, których jeszcze kupić się nie da, ale za niedługo się będzie dało. Jak już single speed będzie założony, to do tego, aby był to pełnoprawny jibber, będzie nam brakowało jeszcze możliwości obracania kierownicą o 360 stopni. Tak więc na sam koniec założymy sobie to jeszcze bar mode'a. No i generalnie taki rower będziecie mogli sobie albo samemu zrobić, albo będziecie mogli taki rower w całości kupić, ponieważ Thunderbird FR w wersji, nazwijmy to Jibber, będzie dostępny w sprzedaży od 2026 roku. Ale tak w sumie po co robić single speeda? Dlaczego mamy się ograniczać? Dlaczego jednobiegowy napęd jest lepszy od 8, 9, 10, 11 czy 12 rzędowego napędu? No przede wszystkim dlatego, że jest jednorzędowy, to znaczy jest to bardzo, bardzo prosta konstrukcja. Jeżeli ten napinacz ustawimy sobie w sposób prawidłowy, nie ma opcji, by nam łańcuch spadł. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że moc napięcia takiego napinacza jest o wiele większa niż przerzutki. Obojętnie czy to będzie SRAM, Shimano, Microshift, nieważne czy to będzie przerzutka, która będzie akurat zablokowana, czy zablokowana, będzie włączone po prostu sprzęgiełko czy nie, nigdy nie będziemy mieli aż tak mocnego napięcia, ponieważ jakby napięcie było takie mocne na zwykłej przerzutce, to po prostu ta przerzutka by totalnie źle zmieniała biegi w górę. Czyli byłby po pierwsze bardzo duży opór na manetce, a po drugie i tak i tak by działało to po prostu średnio. Taki napinacz jest też sporo mniejszy od przerzutki, tak więc co za tym idzie, ciężej jest go po prostu urwać, na przykład przy jakiejś glebie, przy jakichś tam, wiecie, wysiadkach, przy rzucie rowerem w drzewo. Zakładając single speeda oraz taki zwykły napinacz, rezygnujemy również z manetki, rezygnujemy również z tego pancerza, z tej linki, chociażby tutaj słyszę, że coś nam stuka, no to o jedno stukanie mniej będzie. Jakie rzeczy będą nam potrzebne do tego, aby taką transformację z napędu klasycznego na single speeda wykonać? No przede wszystkim napinacz, przede wszystkim redukcję do single speeda. Jeżeli chodzi o narzędzia, to akurat zbyt wielu rzeczy nie będziecie potrzebowali. Na pewno będziecie potrzebowali imbusy, na pewno będziecie potrzebowali klucz do kaset oraz bacik. Jeszcze wam się może przydać skuwacz do łańcucha. W sumie to się nazywa rozkuwacz, a nie skuwacz, bo łańcucha teoretycznie nie powinno się skuwać, więc narzędzie nie nazywa się skuwacz, tylko rozkuwacz. Założenie takiego single speeda jest bajecznie proste. Myślę, że nie powinno zająć to więcej jak 10 minut. Ja zaczynam od zdemontowania łańcucha, no bo w sumie będzie on tylko nam przeszkadzał. Następnie demontujemy koło. Linkę można przeciąć, bo w sumie i tak i tak byśmy ją musieli przecinać po to, żeby wyciągnąć przewód z ramy. Teoretycznie pancerz powinien nam przejść bez rozkręcania przelotek w ramie. Zobaczymy, czy tak będzie. W razie czego, jakbyście kiedyś chcieli jednak z powrotem założyć sobie napęd, na przykład, nie wiem, Na sezon zakładacie sobie single speeda, ale na zimę chcecie napęd, żeby na przykład móc jeździć enduro, to w razie czego spokojnie na kanale Dartmoor Bikes Polska jest również poradnik, w jaki sposób taki pancerz potem przeciągnąć z powrotem. Możemy teraz zająć się demontażem przerzutki. Tutaj w sumie wszystkie przerzutki są na Imbusa 5, więc wykręcamy sobie przerzutkę. Z uwagi na to, że napinacz Dartmoora jest montowany bezpośrednio do ramy, czyli mamy kolejny punkt mniej, który nam się może uszkodzić, czyli hak, no to musimy zdemontować również hak. Zwróćcie uwagę na to, że mamy tutaj odwrotny gwint, czyli kręcimy w drugą stronę, kręcimy sobie w tą stronę. Jak widać, hak został wykręcony. No i w sumie teraz pozostaje zdjąć tylko manetkę i mamy przygotowaną ramę pod założenie singla. Generalnie jeżeli chodzi o zdemontowanie gripów, no to wiadomo, korzystacie z Imbusa, jeżeli macie gripy bezobejmowe, no to macie kilka różnych opcji. Najłatwiejszym sposobem jest po prostu psiknięcie tutaj sobie pistoletem, po prostu ciśnieniem i wtedy nam ten grip ładnie schodzi. Jeżeli byście mieli z tym problem, to również na kanale Dartmoor Bikes Polska nagrałem film o tym, jak zmieniać gripy. Następnie czas zdemontować kasetę. Tutaj w zależności od tego, jaką kasetę będziecie mieli, mogą wam wylecieć podkładeczki, więc jeżeli myślicie o tym, aby potem ten napęd sobie założyć ponownie, albo chcielibyście go sobie odsprzedać, to uważajcie, żeby wam nic się nie pogubiło. Jak jesteśmy przy kasecie, to zwrócę tutaj uwagę na jedną rzecz. Prezentowany w tym materiale zestaw jest stricte do bębenków HG, czyli jeżeli macie standard Microspline, czyli standard z Shimano, albo standard XD, czyli standard ze SRAMa, to niestety, ale ten zestaw nie będzie dla Was odpowiedni. Co do samego zestawu, redukcje składają się tak de facto z 5 elementów. Pierwszym elementem jest nakrętka, drugim elementem są redukcje, mają one różne grubości, a to dlatego, że trzeba idealnie ustawić linię łańcucha. Jeżeli ona będzie troszeczkę po skosie, to po prostu będziemy słyszeli, że ten łańcuch cały czas jakby chciał z tej zębatki zeskoczyć, no ale nie będzie mógł, bo właśnie kolejnym zestawem są te osłonki, to nazwijmy. I kolejne dwa elementy to jest zębatka oraz czerwona podkładka. Ta podkładka dlatego jest czerwona, żeby nikt się nie pomylił. To jest podkładka, która musi iść między zębatkę, a między tą właśnie osłonkę. Bierzemy się za montaż, ja jednak zanim założę samą redukcję, to smaruję sobie bębenek. A to dlatego, żeby po prostu tłumił drgania, bo drgania to jest skrzypienie, to jest hałas. Następnie zakładamy sobie podkładeczki. Generalnie, teoretycznie można by to było matematycznie policzyć, praktycznie no mało kto to robi. Ja się przyznam, że też nigdy nie liczę tego, no bo szybciej mi jest po prostu to założyć, zobaczyć, czy pasuje i w razie czego szybko poprawić. Tutaj przy okazji zwrócę uwagę na to, że tych czarnych podkładeczek będziemy w zestawie mieli więcej, aniżeli użyjemy. To jest spowodowane tym, że są różne bębenki, do różnych ram trzeba będzie użyć różną ilość podkładek, więc dlatego jest tego po prostu więcej. Zwróćcie uwagę na to, że zębatka po jednej stronie jest wystająca. Jest ona wystająca po to, aby po prostu siła rozkładała się na większą powierzchnię, żeby nie robiły się wżery w bębenku, bo jeżeli macie przykładowo bębenek aluminiowy i założylibyście sobie po prostu taką zębatkę, którą byście pojedynczo sobie na przykład zdemontowali z kasety, to jest spora szansa na to, że po prostu zrobią wam się w bębenku wżery. Ten wypukły element idzie w stronę koła, następnie zakładamy czerwoną podkładkę, zakładamy następnie drugą osłonkę. No i tutaj w zależności od tego, jak u was to akurat wygląda, dajecie sobie po prostu którąś podkładeczkę, tak żebyście mogli po prostu dokręcić kasetę. Znaczy w sumie już nie kasetę, tylko redukcję. Tak jak już to powiedziałem wcześniej, napinacz mocowany jest przez UDH, tak więc jeżeli wasza rama nie posiada haka w standardzie UDH, to niestety, ale nie założycie tego konkretnego napinacza do swojej ramy, więc po prostu upewnijcie się, że na pewno wasza rama takowy standard posiada. Tutaj dokładnie tak samo jak w przypadku haka mamy odwrotny gwint. Zanim dokręcicie śrubę mocno, musicie dociągnąć przerzutkę w tą stronę, tak żeby ona się po prostu zaparła o ramę. I już w sumie na tym etapie widać, jaki ten napinacz jest mocny. Zobaczcie, że ja na niego naciskam i podnosi się cały rower na stojaku, który stoi na płycie. Czas przekonać się, czy dystans, który zrobiliśmy na redukcjach, jest prawidłowy. W tym celu musimy to koło po prostu założyć. Zwróć sobie uwagę na to, że w tym konkretnym przypadku, w przypadku tego napinacza, koło nie zakładamy tak jak zazwyczaj zakładamy od dołu, tylko koło wkładamy od tyłu. Napinamy sobie lekko napinacz, wkładamy koło, puszczamy. Tak więc dokręcam koło i patrzę od tyłu, czy jest prosto. No w tym przypadku, jak widać, nie udało się trafić, więc muszę zdemontować koło i przerzucić sobie podkładeczkę. Ta różnica, która jest tutaj, jest naprawdę minimalna. Myślę, że to jest około milimetra. Jest to wbrew pozorom sporo. To znaczy, jakbym to tak zostawił, no to ten łańcuch przez to, że tutaj są te osłony, by i tak, i tak nie spadł, ale po prostu byłoby to głośniejsze, łańcuch by się szybciej zużywał, zębatka by się szybciej zużywała, jak robić to dobrze. Tak więc muszę to po prostu poprawić. Zębatka ustawiona idealnie równo, teraz czas założyć łańcuch, z tym, że jak ustalić jego prawidłową długość. No to tak generalnie, tak jest źle, tak jest dobrze, ale tak też jest źle. To znaczy ten napinacz musi być pod kątem około 60 stopni. No i teraz wbrew pozorom kłopotliwy temat, a to dlatego, że tego koła teoretycznie się nie da wyjąć. To znaczy jak teraz je będziecie próbowali wyjąć, to przez to jak mocny jest ten napinacz, no nie będziecie w stanie tego po prostu wyszarpać. W sensie no nie, no się tak męczę z tym od jakiegoś czasu, no i nie da się tego wyjąć. Opcje są dwie, albo porysujecie całą ramę, albo pokrzywicie tarczę hamulcową, no na pewno coś popsujecie. Kurde, teraz po tym jak zdemontowałem te koło, to nawet nie jestem w stanie ośki przełożyć, bo ten napinacz jest taki mocny, więc może nie będę po prostu montować ośki, przytrzymam sobie koło i pokażę wam, jak to prawidłowo zrobić. Trzeba ten łańcuch po prostu zdjąć z przedniej zębatki, tak więc zrzucam go z przedniej zębatki, łańcuch zrobił się luźny i teraz elegancko, na spokojnie możecie koło sobie zdemontować. Przy zakładaniu minimalnie odchylacie sobie wózek, wkładacie ośkę, dokręcacie sobie tą ośkę i wkładacie łańcuch z powrotem na zębatkę. Jeżeli wszystko założyliście dobrze, to wasz napęd powinien brzmieć mniej więcej w taki sposób.
Czyli tak jak słychać, jest cichutko. Łańcuch nie powinien skakać, nie powinno być żadnego przeskakiwania i tak dalej. W momencie jak na przykład, nie wiem, zakręcicie szybko do tyłu, to ten łańcuch też nie powinien wam zeskakiwać, próbować zeskoczyć. To jest właśnie plus single speeda, że po prostu ten łańcuch idzie tutaj nam idealnie w linii prostej. Single speed założony, zatem chyba czas na bar mode'a. Tylko w sumie po co zakładać bar mode'a? No zakładamy go po to, aby móc kręcić bar spiny, móc kręcić tail whipy. Bar mode z Dartmoora ma taki plus, że jeżeli założymy go jeden raz, dotniemy sobie przewód pod wymiar, to w momencie, w którym na przykład będziemy chcieli zdjąć amortyzator stricte, nie wiem, do serwisu na przykład, albo po prostu do sprzedaży, albo wykonać sobie serwis sterów, to nie musimy po prostu przewodu ciąć. Zazwyczaj w momencie, w którym będziecie chcieli założyć sobie bar mode'a, to niestety, ale seryjny przewód będzie za krótki. No nie ma opcji, żeby tutaj udało nam się tego bar mode'a wrzucić, aczkolwiek taki protip, że możecie sobie stary przewód z tylnego hamulca wrzucić naprzód, a do tyłu po prostu kupić sobie nowy przewód na przykład o długości 2 metrów. Ja dłuższych raczej nie wkładam, bo uważam, że nie ma sensu. 2 metry w zupełności wystarczą do większości ram. Można zrobić około 3-4 barspiny w jedną stronę, czyli w jedną stronę można zrobić tych barspinów na przykład, nie wiem, z 7-8, znaczy w dwie strony można ich zrobić z 7-8. Od razu mówię, że nie będzie to instrukcja przelewania hamulców, dlatego że hamulce są różne. Można mieć Magury, można mieć Shimano, można mieć SRAMy i każdy z tych hamulców przelewa się nieco inaczej. To będzie stricte poradnik, w jakiej kolejności tego bar mode'a złożyć, gdzie dać smar, gdzie nie dać smaru, z jaką mocą co dokręcić, tak żeby nic nie pękło, żeby wszystko się trzymało i nie rozleciało się w czasie dżybowania. Przygotowałem sobie już przewód, czyli po prostu na tył, tak jak widać, założyłem już nieco dłuższy przewód. Przewód, który był na tyle, został przeze mnie zdemontowany, wyczyszczony, nie ma w nim oleju, więc nic mi po drodze nie będzie ciekło. No i co, zaczynamy robotę. Generalnie polecam Wam zdemontować klocki w zacisku, tak żeby w razie czego jakby coś Wam kapło, żeby klocki nie były do zmiany. Tak jak widać, z klamki zaczyna cieknąć olej, tak więc obracam klamkę tak, olej już nie cieknie. Ważne jest to, żeby ze starego przewodu zdemontować sobie gumeczkę, no bo bez tego przewód wygląda, znaczy klamka wygląda po prostu źle. Stary przewód od razu sobie zaklejam, tak żeby mi z niego nie ciekło, no bo po co ma cieknąć, szczególnie jeżeli to jest dot. Jeżeli to jest dot, musicie bardzo uważać na ten olej, jeżeli wam, przepraszam, nie olej, tylko płyn. Jeżeli wam gdzieś kapnie, na przykład na ramę, na kierownicę, gdziekolwiek, to od razu go wytrzyjcie, ponieważ stosunkowo szybko potrafi wyżreć po prostu lakier anodę, szczególnie jeżeli będziecie to na przykład robili w słońcu. Kolejny krok to zdemontowanie przewodu przy zacisku. Przewód został zdemontowany przez to, że go zakleiłem wcześniej, mogę sobie teraz go odwrócić i tak jak widać nic mi nie kapie. Zakładam sobie nowy przewód. Zwróćcie uwagę na to, że większość zacisków, w sumie wszystkie zaciski, które mają standard tak zwany banjo, możemy sobie regulować, tak więc ustawiamy go tak, żeby on nam ładnie wychodził w kierunku właśnie mocowania przewodu na amortyzatorze. Za chwilę planuję użyć młotka, tak więc zakleję też sobie przewód znaczy pozostałości z przewodu w klamce hamulcowej, tak żeby mi wszystko nie wyciekło, a będę uderzać młotkiem, dlatego że trzeba wybić starą gwiazdkę. W tym celu demontujemy sobie kapsel, bierzemy coś, czym będziemy w stanie ten kapsel wybić. Zwrócę uwagę na to, że będą się robiły opiłki, więc jeżeli one wam będą leciały na amortyzator, to coś tam może się dostać pod uszczelki, tak więc bierzecie sobie szmateczkę, wkładacie to sobie w sterówkę, przez co wszystkie opiłki zbiorą wam się na tej szmacie. No i co, filozofii chyba nie ma, każdy wie, jak się korzysta z młotka. Już czuję, że gwiazdka wyszła, tak więc teraz wyciągam szmatę w taki sposób, żeby to, co wyleci, na nią złapać. Zobaczcie, jakbym tej szmaty tutaj nie dał, to tyle opiłków by znalazło się na amortyzatorze. Tak dla pewności zabiorę sobie jeszcze kompresor i przedmucham tą sterówkę. Dobra, jest czyściutko. I teraz pytanie za 100 punktów. W jaki sposób przygotować ten element do zamontowania? Generalnie może pokrótce wytłumaczę, jak ten element działa. Jest to konstrukcja troszeczkę zbliżona do tego, co mamy w szosach, gravelach. Wiem, że większość z Was pewnie nie wie, na jakiej zasadzie to działa w szosach, gravelach. Całe szczęście, gratuluję Wam. To jest, że tak to powiem, powód do dumy, żeby nie wiedzieć, jak są skonstruowane szosy i gravele. W każdym razie działa to na zasadzie takiej, że element ten jest rozporowy, to znaczy w momencie, w którym go wkręcamy, to te trzy elementy zaczynają się rozszerzać. Zatem, jeżeli odpowiednio mocno to dokręcimy, to nam się to w sterówce po prostu zablokuje. Ale żeby nie musieć tego dokręcać na przykład, nie wiem, na 40 Nm, możemy tutaj troszeczkę pomóc, czyli po prostu nakładamy sobie na ten cały element od zewnętrznej strony pastę do karbonu. Zwróćcie również uwagę na to, że dwa z trzech elementów wyglądają nieco inaczej. To znaczy dwa elementy są zaokrąglone i właśnie na tym zaokrągleniu przewód będzie poprowadzony, bo jeżeli byśmy go założyli na tej kanciatej stronie, no to jest o wiele większa szansa na to, że ten przewód nam się po prostu po pewnym czasie spiłuje. Tak więc nakładam pastę do karbonu. Pasta do karbonu, jeżeli nigdy nie mieliście do czynienia, to jest taka pasta, która jest trochę jak piasek, to znaczy możecie mieć wrażenie, że jest to piasek, a piasek no teoretycznie powinien skrzypieć, aczkolwiek spokojnie, jeżeli to jest jakaś lepsza pasta do karbonu, to skrzypieć nie będzie. Zanim bar moda włożycie do sterówki, proponuję Wam przygotować sobie nasadkę dziesiątkę oraz klucz dynamometryczny ustawiony na 20 Nm. Na więcej nie dokręcajcie, ponieważ możecie po prostu uszkodzić śrubę. Zaś jeżeli dokręcicie to na mniej, to niestety, ale w momencie, w którym będziecie próbowali usunąć luz na sterach, możecie po prostu zacząć wyciągać ten nazwijmy to ekstruder. Więc tak, przeciągamy sobie przewód przez sterówkę, następnie przeciągamy przewód w miejscu, o którym Wam chwilę temu mówiłem, czyli w miejscu, gdzie te kamienie, powiedzmy, to są okrągłe. I tutaj taki protip, jeżeli chcecie, żeby wasz bar mode wyglądał ładniej, zróbcie tak, aby przewód wychodził Wam po prawej stronie sterówki. Jeżeli chodzi o wysokość, ja ustawiam to mniej więcej 1,5-2 cm od końca sterówki. Generalnie różne hamulce mają różną grubość przewodu, no w tym przypadku na przykład okazuje się, że przewód jest na tyle gruby, że nie jestem w stanie zmieścić w sterówce jeszcze nasadki dziesiątki, tak więc po prostu wyciągam sobie przewód troszeczkę w dół, no i dokręcam. No i mamy 20 Nm. Nie mniej, nie więcej, 20 Nm. Dobra, więc z powrotem sobie wysuwam przewód. No i dzięki temu, że ustawiliśmy przewód po prawej stronie, w momencie, w którym nałożymy sobie teraz kapselek, to będzie nam przewód wychodził idealnie w kierunku hamulca przedniego i napis Dartmoor będzie idealnie równo. Kapsel dokręcamy na 5 Nm. No i tak de facto teraz jedyne co to pozostaje ten hamulec z powrotem zakuć i odpowietrzyć. Jest to robota już stricte jednak dla serwisanta, zatem jeżeli nie posiadacie wiedzy, jak to zrobić, to raczej sobie odpuśćcie, oddajcie rower do serwisu, ponieważ hamulce są stosunkowo ważną rzeczą w rowerze. Jeżeli nie będą działały, to możecie gdzieś nie wyhamować i albo wjechać w coś, albo wjechać w kogoś. Tak więc tak jak powiedziałem przed zakładaniem tego, nie będzie to poradnik, jak ten hamulec przelać, no bo hamulce są różne. Generalnie jeżeli macie SRAMa, to na stronie SRAMa są poradniki, jak hamulce SRAMa przelać. Jeżeli macie Magurę, Shimano i każdy inny hamulec, no to w obecnych czasach wszystko jest w internecie, nie widzę sensu powtarzania po raz 200 tego samego tematu. Więc co, na tym momencie z wami żegnam i pamiętajcie o tym, że jak co nie musicie tego wszystkiego robić samemu, ponieważ takie gotowe rowery Dartmoor będzie miał w sprzedaży w 2026 roku. Do następnego razu, cześć!